Szanowni Państwo, 1 czerwca 2022 roku mamy do czynienia z wydarzeniem historycznym, a mianowicie siadają pierwsi pacjenci do konsultacji w pokojach konsultacji, do przeglądu lekowego u farmaceutów w wyłonionych 75 aptekach w Polsce. Mamy w Polsce start fazy wykonawczej pilotażowego programu przeglądów lekowych, tego pilotażu, który oparty jest o rozporządzenie ministra zdrowia. Mamy zatem sytuację, w której pacjent staje i siada do tej konsultacji, będąc w centrum uwagi. Mamy do czynienia z sytuacją przeglądu lekowego wykonywanego przez szczególnie przygotowanych farmaceutów, farmaceutów z ogromnymi kompetencjami. To jest pacjent, u którego identyfikowane będą problemy lekowe, opracowywany będzie plan działania. Mamy do czynienia z sytuacją, w której farmaceuta, współdziałając z lekarzem, współdziałając z pacjentem, optymalizuje proces leczenia. Mamy do czynienia z sytuacją, w której Polska dzięki temu pilotażowi, ten pilotaż ma przynieść odpowiedź na pytanie, jak efektywne są przeglądy lekowe, ma przynieść odpowiedź na pytanie, jak je zorganizować, aby stały się integralną częścią systemu opieki zdrowotnej, aby stały się świadczeniem gwarantowanym, na stałe wpisanym w horyzont polskiego systemu opieki zdrowotnej. My mamy zatem wydarzenie historyczne, bo Polska staje w szeregu krajów o najwyższych standardach opieki zdrowotnej, kiedy my rozmawiamy o trudnym pacjencie, o trudnej wielolekowości, w ramach której są leki na receptę, są leki bez recepty, jest wielość suplementów diety. My mamy do czynienia z wypracowywaniem dialogu, dialogu bardzo ważnego, dialogu często trudnego. My mamy trzy podmioty opieki farmaceutycznej: farmaceutę, lekarza i pacjenta. My mamy do czynienia z sytuacją, w ramach której ten dialog powinien przebiegać w atmosferze partnerstwa. To farmaceuta jest partnerem lekarza, jest największym ekspertem od leku. Nie ma w systemie opieki zdrowotnej nikogo, kto więcej wie o leku niż farmaceuta. On powinien w tym dialogu stanąć obok lekarza jako partner, który wzmacnia jego decyzje terapeutyczne. Ma stanąć jako partner w tym najlepszym procesie całościowego spojrzenia na farmakoterapię, ale farmaceuta staje też jako ktoś, kto koordynuje trudny proces leczenia pacjenta, który wspiera go w tych decyzjach trudnych, podejmowanych co do leków bez recepty, który wspiera go w sytuacji, kiedy jest bardzo wielu leczących specjalistów i potrzeba czasem uporządkować farmakoterapię, czy wytłumaczyć sposób patrzenia, czy sposób postępowania w tejże farmakoterapii. Mamy zatem dialog, ten dialog, który w toku pilotażowego programu przeglądów lekowych jest bardzo ważny i będzie stanowił podstawę do rozwoju Innych również usług opieki farmaceutycznej. My dziś mamy apteki ogólnodostępne, ale my myślimy dalej o tym, żeby serwisy funkcjonowały i w podstawowej opiece zdrowotnej, i w ramach indywidualnych praktyk farmaceutów, i w warunkach klinicznych, w warunkach szpitalnych, wszędzie tam, gdzie jest pacjent, aby on rzeczywiście był w centrum naszej uwagi. My mamy już pierwsze obserwacje tych farmaceutów, którzy stanęli na mocy rozporządzenia ministra zdrowia do pilotażowego programu przeglądów lekowych. My mamy już obserwacje, jak te dialogi, te rozmowy z pacjentami wyglądają. My wiemy, że pewną trudnością jest dialog z lekarzami, że trzeba go zbudować. Farmaceuci zgłaszają nam swoje obawy, zgłaszają czasem wątpliwości dotyczące tego, jak postąpić, jak mądrze ten dialog zbudować. Staramy się wspierać ich w decyzjach merytorycznych, dodawać odwagi w tych działaniach, bo kreujemy w Polsce coś zupełnie nowego. Rodzi się nowa usługa, bardzo trudna usługa, która da podstawy rozwoju również i innych usług opieki farmaceutycznej w Polsce.